Znajdujemy się w pomieszczeniu wewnątrz wieży zamkowej. To akurat w pomieszczeniu, w którym teraz obecnie się znajdujemy, jak głosi sama legenda, znajdowało się i było ono przeznaczone dla alchemika Pepełki, który właśnie miał tutaj swoją siedzibę. To on na rzecz książąt oleśnickich przyrządzał mikstury. Raz te zdrowotne, które miały powodować uzdrowienie, natomiast innym razem prowadzić do śmierci. Na kolejnym poziomie wieży zamkowej znajduje się mechanizm zegara. Napędza on dwie tarcze zegarowe, które są umieszczone na zewnątrz wieży zamkowej. Ten mechanizm, który tutaj widzimy, jest wierną kopią tego samego mechanizmu, który jest umieszczony na Zamku Królewskim na Wawelu, z tym, że różnią się one wielkością. Ten jest zdecydowanie mniejszy, natomiast powstały one w tej samej fabryce. Znajdujemy się na najwyższym punkcie widokowym wieży zamkowej, z której rozpościera się piękny widok na panoramę Oleśnicy. Sam taras widokowy, na którym dzisiaj tutaj stoimy, powstał w 1561 roku i został on wybudowany przez ówczesnego księcia oleśnickiego Jana z Podiebradów. To wówczas on nakazuje podwyższenie wieży do dzisiejszych współczesnych rozmiarów i umieszczenie na tarasie widokowym 8 kamiennych lwów. 6 z nich trzyma tarcze herbowe księstwa ziębicko-oleśnickiego. Stąd również rozpościera się, tak jak wspomniałem, piękny widok na panoramę Oleśnicy. Widzimy piękny pałac, który jest częścią całości zamku oraz w dalszej perspektywie kościół zamkowy, dzisiejszą bazylikę mniejszą.
Jak tam, kochani? Podobała się opowieść?
Mnie bardzo.
Także?
Mam nadzieję, że wszyscy uważnie oglądali, przysłuchiwali się tym opowieściom. A dlaczego to mówię? Dlatego, że będziemy ogłaszać wspaniały konkurs z nagrodami.
I pamiętajcie, pomagamy Liwci. Może uda się, żeby ona przyszła i sama to zobaczyła. Także do następnego.
Niech moc będzie z wami! <laughs>